Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w 40. vlogu na moim kanale. I słuchajcie, nadszedł ten czas, czyli dzisiaj są Mikołajki, moi drodzy. I no i co? Planowałem nagrać Minecrafta i Robloxa, ale nie wiem, czy mi się uda choć jedną z tych rzeczy nagrać. Może dwie, zobaczymy, czy mi się będzie chciało. Bo też wiadomo, tak się człowiek nie chwali swoimi rodzinnymi... No zresztą sami wiecie, o co chodzi. No ale jak mówiłem, chciałbym dzisiaj nagrać dla was dwa odcinki, ale raczej chyba dwóch nie będzie, tylko będzie jeden z tych. Więc raczej nagram Minecrafta. Bo chciałem coś tam zrobić, czyli chciałem zrobić taką pewną rzecz. Jak pewnie wrzucę ten odcinek, to będzie po tytule widać, co będę robił. Ja już wiem, co będę robił, więc... I jak tam, moi drodzy, co w Mikołajki dostaliście? Możecie się pochwalić, ale też nie musicie. Ja na przykład dostałem takie fajne skarpetki ze świętami. No i słodycze. No i pieniążka o wartości 50 zł. Więc jednak jakieś pieniążki do mnie z YouTube'a przychodzą, więc co? To tyle, myślę. Ja się pochwaliłem swoimi prezentami, ale nie powinienem, ale dobra, już to zrobiłem, więc chrzanić to. No i co, moi drodzy? Raczej możecie zobaczyć dzisiaj Minecrafta. Postaram się przynajmniej. Jak nie będzie, to nie będzie. To najwyżej jutro dwa odcinki zrobię. O ile będzie mi się chciało. No ale raczej tak. No więc co, moi drodzy? Tyle. Żegnam się. Pa, pa.